Dzień dobry. W tym tygodniu uczymy się o pracy w kawiarni, dlatego dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak zrobić dobrą, naprawdę dobrą kawę, bo na poprzednim moim filmiku trochę Wam pokazywałam różne kawy i mówiłam o tym, jak pracuje barista w kawiarni, ale tamte kawy mi się nie udało, zrobiłam je bardzo złym sposobem i dlatego dzisiaj chciałam Wam pokazać, jak się je robi dobrze. Pamiętajcie też, że nie jestem baristą, więc nie zrobię tego idealnie, ale mam nadzieję, że kawa wyjdzie smaczna. Pokażę Wam, jak zrobić espresso, jak zrobić kawę americano, jak zrobić cappuccino oraz jak zrobić latte. I na początku, żeby zrobić te wszystkie kawy, to oczywiście musimy przygotować dobre espresso. Ja nie mam ekspresu do kawy, ale mam coś innego, czym mogę zrobić właśnie takie espresso. To jest taka włoska kawiarka. Czyli do przygotowania espresso będę potrzebowała takiej kawiarki. Będę oczywiście potrzebowała kawy i tutaj mam kawę w ziarnach. Będę potrzebowała młynka do zmielenia kawy. Ja mam tutaj taki młynek, może macie w domu jakiś inny. Ten też jest dobry. I będę potrzebowała oczywiście jeszcze wody. I na początku, żeby zrobić tą kawę, to muszę zmielić tutaj te ziarna, które mam. Tutaj mam kawę w ziarnach. I wsypuję tą kawę tutaj do tego młynka, do mielenia kawy. Mam kawę. Podłączam do prądu i zakrywam ten młynek. Zakrywam młynek i mielę kawę. Trochę. I zobaczcie teraz, Pokażę Wam, mam zmieloną kawę tutaj w tym młynku. Czyli moja kawa zmielona jest gotowa. Teraz Wam pokażę, jak wygląda taka kawiarka, jak się robi w niej kawę. Ta kawiarka jest złożona z kilku części. Tutaj mamy taki dolny pojemnik, do którego się wlewa wodę. Tutaj wlewamy wodę. Tutaj mamy sitko, takie specjalne, do którego wsypuje się kawę. A tutaj mamy ten dzbanuszek, w którym ta kawa później się znajdzie. Zaraz zobaczycie, jak to działa. Najpierw musimy wlać tutaj do tego pojemnika wodę. Wodę możemy wlać najwyżej na wysokość tego tutaj zaworku, tej dziurki, którą macie tutaj w tym pojemniku. Także wlewam wodę. Mam wodę i wlewam tutaj do tego pojemnika wodę. Teraz tutaj do tego sitka muszę nasypać tej zmielonej kawy. Biorę łyżeczkę i wsypuję tu kawę. Wyrównuję tutaj tą kawę w tym sitku. Zobaczcie, teraz mam tutaj w tym sitku wsypaną, zmieloną kawę. I to sitko wkładam tutaj do tego pojemnika w ten sposób. I teraz mam pojemnik z wodą i tutaj sitko z kawą. I teraz biorę ten dzbanek i zakręcam tutaj razem te dwie części. Przykręcam ten dzbanek do tego pojemnika, który jest na dole. Porządnie trzeba to skręcić. Już nasza kawa jest prawie gotowa. Teraz musimy ją postawić na gaz i powoli będę ją podgrzewała.
Włączam gaz. I ta woda tutaj w tym pojemniku zacznie się gotować i dzięki temu ta woda będzie przepływała przez tą kawę tutaj, która jest w tym sitku, i tutaj nam się zrobi pyszne esspresso. Musimy trochę poczekać. W tym czasie, jak czekam, aż mi się to esspresso zrobi, to przygotuję tutaj filiżanki. Tutaj mam filiżankę, ona będzie na kawę americanę. Tutaj mam kolejną filiżankę i ona będzie na cappuccino. I tutaj mam szklankę do zrobienia cafe latte. Do przygotowania cappuccino i cafe latte będę potrzebowała jeszcze mleka, więc tutaj sobie naszykuję. I to mleko będę podgrzewać w garnku. Tutaj podstawię garnuszek, żeby podgrzać mleko. Będę potrzebowała, żeby spienić to mleko, takiego spieniacza do mleka. Też go sobie przygotuję. Już nam się kawa robi. Zobaczcie, jak to wygląda. Pokażę Wam. Tutaj zobaczcie, kawa przez taki tutaj otworek wylatuje do tego dzbanuszka, bo woda tam pod spodem zaczęła się gotować. Zaraz ta kawa już będzie gotowa. Widzicie, jest czarna, jest ciemna i bardzo ładnie pachnie. Ja już wyłączę, bo już mi tej kawy wystarczy. I teraz biorę tą kawę i przelewam tutaj do filiżanek. Tutaj przelewam, to będzie moje americano. Wlewam. Tutaj będzie moje cappuccino. Wlewam kawę. Tutaj będę robiła latte i też tutaj wleję kawę. I żeby przygotować kawę americano, to wystarczy, że to esspresso zaleję gorącą wodą. I tutaj mam gorącą wodę z czajnika i wlewam tutaj do tej kawy.
I mam gotową kawę americano. Żeby przygotować cappuccino, to muszę przygotować mleczko do kawy, mleko. Więc mam mleko, muszę je najpierw podgrzać, więc wlewam je tutaj do tego garnka. W tym czasie, kiedy mi się mleko będzie podgrzewać, to mogę się napić kawy americano. I czekam, aż mi się mleko podgrzeje. Już mi się mleko podgrzało. Wyłączam gaz. I teraz przelewam to mleko tutaj do tego dzbanka, w którym będę to mleko spieniać, ponieważ do zrobienia cappuccino i do zrobienia latte potrzebuję mieć spienione mleko. Wlałam tutaj mleko i teraz wkładam tutaj tą pokrywkę i będę to mleko spieniać. W ten sposób. Mleko mam już spienione. I teraz biorę. Mam mleko spienione, zobaczcie. Jest pianka. I biorę to esspreso. Teraz będę robiła cappuccino, wlewając to spienione mleko do tego cappuccino.
I mam, zobaczcie, cappuccino, które się składa z espresso, ze spienionego mleka i tutaj z pianki, która właśnie powstała z tego spienionego mleka. Kawę latte robimy tak samo. Do tego espresso wlewamy tego spienionego mleka, tylko tego mleka tutaj w tej kawie latte jest dużo więcej niż w cappuccino. Pokażę Wam jeszcze raz. To jest americano, czyli kawa czarna, bez mleka. To jest cappuccino. Zobaczcie, widać też te warstwy tutaj tej kawy i spienionego mleka, widzicie? Dlatego wzięłam przejrzystą filiżankę, żeby to było widać. Jest bardzo dobra i ma bardzo fajną piankę właśnie z mleka. I tutaj macie kawę latte, gdzie też widać warstwy tej kawy. Na górze jest pianka z mleka, jest mleko i jest kawa esspresso. W innej wersji kawy latte, w kawie latte macchiato, dużo lepiej i wyraźniej też widać te warstwy kawy i zaraz spróbuję Wam tą kawę przygotować. Tylko muszę najpierw to latte wypić, ponieważ mam tylko jedną taką ładną, wysoką szklankę. Bardzo dobra. Już wypiłam moje latte, było bardzo smaczne, było bardzo kremowe i miało bardzo dużo, bardzo smacznej pianki z mleka, więc mam pustą szklankę i mogę teraz Wam pokazać, jak się przygotowuje kawę latte macchiato. W tej kawie najpierw do szklanki wlewamy spienione mleko, więc to mleko muszę podgrzać.
Mam tutaj mleko w garnku, zobaczcie. I to mleko sobie już tutaj podgrzewam. Jeszcze chwilkę, bo już wcześniej trochę nagrzałam. Mleko już mam gotowe. Wlewam to mleko tutaj do mojego spieniacza, tak jak wcześniej, jak przygotowywałam latte i cappuccino. I teraz będę spieniała to mleko, tak jak wcześniej. Już wystarczy. Dobra. Mam spienione mleko, wlewam je do mojej szklanki, w której będę robić latte machiato. Wlałam już tutaj spienione mleko prawie do samego końca szklanki. Nam się to espresso tutaj zmieści, nie martwcie się. I teraz odstawiam to mleko tutaj. Ono mi się będzie rozwarstwiać, będzie się tworzyć warstwa mleka i warstwa piany, a w tym czasie przygotuję espresso. Tak samo jak wtedy w mojej kawiarce, już tutaj mam wszystko przygotowane, mam wsypaną kawę, mam wlaną wodę, więc stawiam tą kawiarkę na gaz. I czekam. Pokażę Wam jeszcze raz, jak ta kawa tutaj wypływa, bo to bardzo jest ciekawe. Się robi espresso, tak jak wcześniej. Już wyłączam. Mam gotowe espresso tutaj w dzbanku. Mam gotowe spienione mleko, które mi się już rozwarstwiło. Zrobiła się tutaj na górze piana, a tutaj spienione mleko. I teraz to espresso Wlewam tutaj bardzo, bardzo powoli do tego mleka. Esspresso jest bardziej gorące niż mleko. Dzięki temu wytworzy mi się tutaj warstwa. Zobaczcie, wlałam. Także widzicie, że bardzo ładnie mi tutaj wyszła kawa latte machiato, przez to, że do spienionego mleka wlewałam bardzo, bardzo powoli tutaj moje esspresso. I popatrzcie, jakie ta kawa ma piękne warstwy. Tutaj ma, z tej strony najpiękniej to widać. Tutaj ma warstwę spienionego mleka, tutaj ma warstwę kawy esspresso, a tutaj ma warstwę pianki z mleka. Bardzo ładnie mi to wyszło, jestem bardzo zadowolona. Myślę, że jeżeli mi się udało, to Wam też się uda. Tutaj na tej warstwie pianki na górze, tak jak widzicie, jest taka dziurka, przez którą wlewałam kawę esspresso. Niektórzy tą dziurkę przykrywają troszkę pianką, ale czytałam, że nie powinno się tak robić, ponieważ machiato to znaczy plamka i właśnie od tej plamki jest nazwa tej kawy. I tą kawę ja dzisiaj dam do wypicia mojemu mężowi, na pewno będzie bardzo zadowolony. Dziękuję Wam bardzo, mam nadzieję, że będziecie mogli teraz razem ze swoimi rodzicami przygotować w domu pyszne kawy, pyszną kawę americano, pyszną kawę cappuccino, pyszną kawę latte oraz pyszną kawę latte machiato. Do zobaczenia!